W dzisiejszej konferencji udział wezmą, zacznę od pani Dorota Hałat, radna Rady Miejskiej, pani Joanna Dworaczyk i panowie, pan Sariusz Karzanowski, pan Mariusz Krajczyński oraz Stefan Romecki. Nasza dzisiejsza konferencja związana jest w związku z wczorajszą konferencją Platformy Obywatelskiej. Proszę, wysłuchajcie Państwo naszego zdania w tej sprawie. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja przedstawię pokrótce oświadczenie, które Państwo otrzymają do upublicznienia. Oświadczenie Klubu Radnych Lepszy Koszalin. Klub Radnych Lepszy Koszalin bardzo dziękuję radnym Platformy Obywatelskiej w Koszalinie za zwrócenie uwagi na istotny problem współpracy przedstawicieli różnych ugrupowań w Radzie Miejskiej. Niniejszym proponujemy Klubowi Radnych Platformy Obywatelskiej współdziałanie. Zgodnie z wolą mieszkańców Koszalina w Radzie Miejskiej żadne z ugrupowań nie zdobyło większości pozwalającej na samodzielne podejmowanie decyzji. Proponujemy uszanowanie woli wyborców wyrażonej 16 listopada 2014 roku i doprowadzenie do tego, aby zarówno Prezydium Rady Miejskiej oraz poszczególne komisje odzwierciedlały ten fakt. W chwili obecnej wszystkie funkcje w Radzie Miejskiej pełnione są przez osoby wspierane przez Platformę Obywatelską. Stanowi to złamanie zwyczajowych norm i jest jawnym pogwałceniem woli tysięcy Koszalinian. Chcemy, aby uszanowano zdanie wszystkich wyborców, nie tylko tych, którzy popierali Platformę Obywatelską i ich aktualnych sojuszników. Mieszkańcy Koszalina oczekują wspólnej pracy na rzecz lokalnej społeczności, nie interesuje ich polityczne waśnie i spory. Jesteśmy na to gotowi i zapraszamy Koszalińską Platformę Obywatelską do rozmów na ten temat. Nie akceptujemy natomiast szantażowania i próby sprowadzenia demokratycznych wybranych przedstawicieli do roli przystawek uwiarygadniających jedynie swoją obecnością dalsze działania. Apelujemy do radnych Platformy Obywatelskiej, aby wypełnili wolę wyborców i na zasadach partnerskich zaczęli współpracować z innymi ugrupowaniami w Radzie Miejskiej. Oczekujemy tego wszyscy mieszkańcy Koszalina. Jest to nasz wspólny obowiązek. Dziękuję.
Bardzo proszę, radna Joanna Dworaczyk.
Dzień dobry. Ja chciałam odnieść się do słów, które padły wczoraj na konferencji Platformy Obywatelskiej. Jako rzekomo nasi radni nie pracują, nie chce nam się pracować w komisji. Chciałam odnieść się do sytuacji, w której ja chciałam pracować w dwóch komisjach, w Komisji Społecznej i Sportu, Edukacji i Turystyki. I podczas głosowania cała Platforma Obywatelska i pani przewodnicząca zagłosowali przeciwko mojej osobie i nie mogę pracować w Komisji Sportu, gdzie akurat byłam najbardziej zainteresowana tą komisją. Także dziękuję bardzo.
Radna Dorota Hałat, bardzo proszę.
Witam Państwa. Szanowni Państwo, jesteśmy cały czas wprowadzani w błąd. Państwo również. Dlatego, że tak jak tutaj koleżanka powiedziała, chciała pracować w dwóch komisjach. Niestety radni PO przegłosowali jej kandydaturę negatywnie, czyli nie pozwolono jej działać w drugiej komisji. Chciałam zwrócić również uwagę, jeżeli Platforma mówi o tym, że chce współpracować, chce wspólnie zarządzać miastem, w związku z czym powinna chcieć rozmawiać z opozycją, która uzyskała ponad 30-40% głosów.
W związku z czym powinna zaprosić opozycję do stołu. Niestety takiej propozycji nie było. Widzimy, że w Radzie Miasta główne funkcje pełnią radni Platformy Obywatelskiej i osoba niezależna i osoba, która jest zawieszona. Chcielibyśmy, żeby podział funkcji, czy też podział, który jest przy współpracy w działalności miasta, był proporcjonalny do głosów, którymi <laughs> zaufali nam wyborcy. Proszę Państwa, chciałabym zwrócić uwagę również na to, że Platforma Obywatelska, która w poprzedniej kadencji potrafiła współpracować z opozycją. Jestem reprezentantką Sojuszu Lewicy Demokratycznej, w związku z czym w poprzedniej kadencji była przedstawicielka opozycji, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej, dwoje przewodniczących ważnych komisji, również byli to członkowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, więc ma przykład, ma doświadczenie, jednakże teraz tego nie robi. I proszę Państwa, proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego? Dlaczego nie umie współpracować i dlaczego oskarża opozycję o to, że nie chce współpracować? Widzimy, że opozycja ciągle jest wśród ludzi, działamy na rzecz mieszkańców, piszemy interpelacje i staramy się o to, żeby w mieście to, co się źle dzieje, poprawić. Dlatego niezasadny jest, ja bym nazwała to płacz rządzących o to, że nagle mamy zjawić się w jednej komisji, bo co, bo zostanie rozwiązana. No proszę Państwa, no PO i rządząca władza powinna się zastanowić przed podejmowaniem takich decyzji. W końcu mają doświadczenie i ponoć mają wiedzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan radny Stefan Romecki. Proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska obudziła się z ręką w nocniku i dodam więcej, chcieli zagonić króliczka do rogu, zagonili siebie i dzisiaj oni chcą być ofiarami. Jest to żałosne, ale jesteśmy otwarci i czekamy na propozycje, na spotkania, żeby uzgodnić, jak działać dla rzecz miasta i jego mieszkańców, którzy są tu najważniejsi. Dziękuję.
Czy któryś z radnych jeszcze miałby ochotę?
Ja jeszcze bym coś powiedział.
Bardzo proszę, Mariusz Krajczyński.
Szanowni Państwo, tak się składa, że mamy nowy statut Rady Miejskiej, który został uchwalony w tamtym roku i wyraźnie jest tam napisane, że radny może być w jednej lub w dwóch komisjach. Każdy z nas wypełnia ten obowiązek. Jesteśmy przynajmniej w jednej lub dwóch, ja akurat jestem w dwóch komisjach i mówienie, że nic nie działamy na rzecz miasta, nie, jesteśmy nierobami, to tu jest trochę skandaliczne zachowanie członków Platformy Obywatelskiej. Proszę sobie zobaczyć, kto w przeciągu ostatniego miesiąca, czyli pierwszego miesiąca działania Rady Miejskiej, złożył interpelacje i zapytania. Kto tutaj pracuje i kto pokazuje. My nie musimy być w komisji rewizyjnej, bo my komisją rewizyjną jesteśmy podczas swoich interpelacji i podczas swoich zapytań, które kierujemy do pana prezydenta. Będąc w komisji rewizyjnej, gdzie teraz już jest czterech członków Platformy Obywatelskiej, Statut mówi wyraźnie, może być 5 lub 7, czyli brakuje maksymalnie 3 osób, już jest większość. I teraz tak, składacie Państwo skargę na działanie pana prezydenta. Rozpatrujemy ją. Skarga jest właściwa, że na przykład na działanie pana prezydenta. Komisja głosuje i głosami Platformy zostaje odrzucona ze względu na to, że jest tam 4 członków Platformy Obywatelskiej. Jaka to jest komisja rewizyjna? Po to, żeby tylko w papierach wszystko grało i żeby pan wojewoda mógł to zatwierdzić? Nie, my stanowczo mówimy nie takiej komisji. Niech przyjdą do rozmów. Żadnych rozmów nie było. Czy któryś z dziennikarzy miał odwagę zapytać się Platformy, kiedy i o której godzinie chcieli się z nami spotkać, na przykład od 1 grudnia do wczorajszego dnia? Ani razu żadna data, żadna godzina spotkania nie padła, bo myśleli, że jak mają niezależną panią radną Kościńską, 13 głosów, to mogą sobie robić wszystko. Zresztą tak prasa to też podała, że Platforma wzięła wszystkie komisje. Dziękuję.
A teraz głos oddaję radny Sergiusz Każanowski. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, przy poprzedniej kadencji byłem członkiem Komisji Edukacji i członkiem Komisji Rewizyjnej. I praca się układała dość skutecznie. Komisja rewizyjna była przewodniczącą była pani Dorota Halac z Lewicy. W tym roku praktycznie we wszystkich komisjach Platforma zaproponowała więcej swoich członków. Tylko dlatego, żeby we wszystkich komisjach przewodniczących wstawić ze swoich. Tak nie można. Wystarczyłoby z nami się spotkać, uzgodnić jedną czy dwie komisje obowiązkowo dać opozycji, żeby opozycja też wiedziała, że ona w tym mieście rządzi. Tak samo nawet jak w Sejmie. Zawsze jest przewodniczący, to jest normalnie. Marszałek jest z partii, który wygrał wybory, natomiast wiceprzewodniczący albo wicemarszałkowie są z opozycji. Tutaj zrobiono wszystko niestety, ale po cichu, w gabinetach, w żadnej konsultacji z nami, z opozycją nie było, ani w sprawie wiceprzewodniczących, ani w sprawie przewodniczących komisji. Dlatego proponują nam komisję rewizyjną. Nie, że proponują z nami porozmawiać i zaproponować, tylko dają to, co chcą członkowie Platformy. Tak się nie robi. Wystarczy, że usiąść, dogadać się i podzielić komisję, a nie to, że wzięli wszystko, co chcą, natomiast co im nie pasuje lub zgodnie z tym, że marszałek może rozwiązać teraz komisję rewizyjną albo zawiesić, to teraz proponują na gwałt znaleźć jakieś rozwiązanie. Tak się nie robi. Oni mają obowiązek z nami się spotkać i spróbować dogadać się, dlatego że my tak samo jesteśmy odpowiedzialni za miasto, jesteśmy wybrani przez naprawdę dziesiątki tysięcy mieszkańców i odpowiadamy za to miasto, dlatego nie mogą to robić pojedynczo.
Nie oskarżają nas.
Chcą w takim razie, dlatego my i większość nas wzięli tylko po jednej komisji. Dlatego, że nas zlekceważono.
Bardzo proszę, Dorota Hałat ponownie.
Ja chciałam gwoli uzupełnienia jeszcze zaprosić Platformę Obywatelską do konsultacji z innymi samorządami, na przykład samorządem świnoujskim, gdzie proporcjonalnie do uzyskanych głosów zostały podzielone funkcje w Radzie Miejskiej, jak również w Sejmiku Zachodniopomorskim. Niedaleko szukać, zresztą nasz wiceprezydent jest wicemarszałkiem, w związku z czym mogą bardzo dobrze się porozumieć. Dlatego uważam, że tutaj po naszej stronie jest otwartość i czekamy na kwestię dyskusji w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Czyli Państwo nie mówicie nie udziałowi w komisji rewizyjnej.
Nigdy nie mówiliśmy, tylko po prostu nikt nie
Oczywiście, że nie.
Apelujemy do radnych Platformy Obywatelskiej,
chciał z nami rozmawiać.
Czyli czekacie na ruch, tak?
żeby zechcieli z nami rozmawiać.
Wszystko jest w
Czekacie teraz na ruch z tamtej strony,
Oczywiście.
oświadczeniu, można przeczytać i udostępnić.
bo chodzi... Przeczytałam, dziękuję za podpowiedź.
Proszę bardzo.
Chodzi o to, że do 22 stycznia jest ten czas, tak? Na to uzupełnienie i jeżeli Państwo nie wydacie takiego oświadczenia na piśmie, że mówicie nie, no to właśnie, no to...
Ale pani redaktor, to co mówiliśmy, należy zwrócić uwagę od 1 grudnia na współpracę, na dyskusję i tak jak było 4 lata temu, tego nie było. Więc jeżeli teraz poszukuje się tak zwanego kozła ofiarnego, żeby jedna osoba weszła do komisji rewizyjnej tylko po to, żeby zadowolić pana wojewodę, no to chyba to jest niepoważne i tylko o to chodzi.
Państwo nie otrzymali żadnego zaproszenia od Platformy,
Właśnie żadnego.
Nie, żadnego.
a z kolei czy wy jakoś monitowaliście, żeby się spotkać, czy nie?
No radny i przewodniczący klubu, pan Artur Wezgraj, monitował, zresztą na sesji była informacja, zresztą pamiętacie Państwo, jaka dysputa dotyczyła przewodniczącego kultury. Jak bardzo Platforma Obywatelska walczyła o to, żeby tą funkcję przekazać, bo ja nie powiem inaczej, przekazać panu Tarnowskiemu, który jest już którąś tam kadencję, bo się należy.
Właśnie Platforma. Mhm.
Natomiast myśmy mieli dwoje kandydatów, były dwa podejścia, trzecie podejście było już bardzo nieeleganckie, czyli po prostu w godzinach takich, gdzie jedna radna nie mogła być ze względu na obowiązki zawodowe.
Mhm. Czyli można byłoby rozumieć, że skoro, bo był pan Artur Wezgraj zaproponowany do komisji rewizyjnej, to prawda?
Opozycji radna.
Tak wczoraj usłyszeliśmy
Ale na sesji, proszę Państwa,
Na sesji, bez rozmów.
na sesji. Mhm. Okej, ale teraz skoro państwo nie chcą wejść do tej komisji rewizyjnej, to może można powiedzieć, że to jest jakby forma taka protestu, że skoro nie jesteśmy w innych komisjach, nie wiem, wiceprzewodniczącymi i tak dalej, używam skrótu myślowego, tak?
Tak, można tak rozumieć. Tak.
to znaczy, to powiem też tak, nie było dyskusji. Ja zawsze wychodzę z założenia takie, jeżeli byłaby dyskusja wcześniej i podczas tej dyskusji, tak zwanego okrągłego stołu, mówiąc bardzo ładnie, ustalane są parytety.
Ustalamy zasady funkcjonowania.
No bo trudno powiedzieć, że jeżeli się proponuje kontrkandydata na prezydenta, który uzyskał 46% głosów do komisji rewizyjnej, gdzie jest czworo członków Platformy i jeden opozycji, no to chyba jest to niepoważne. W poprzednich latach, czyli 4 lata temu, funkcję wiceprzewodniczącego prezydium, czyli Rady Miejskiej, miała opozycja. Proszę Państwa, no a teraz czy jest opozycja? Jest radny zawieszony jednej z partii i jest druga radna niezależna. No więc nie rozumiem w ogóle takiego podziału i z nami od początku nie rozmawiano z klubem. Także Nie powinno tak być.
A jaki według Państwa powinien być stan właśnie tej komisji rewizyjnej? Jaki powinien być układ sił, tak mówiąc konkretnie?
Przede wszystkim powinien być to układ...
Mogę do Pani, tak?
Aha, no okej, bo pani...
To znaczy tak, ja z praktyki swojej mogę powiedzieć, że w poprzedniej kadencji byłam przewodniczącą komisji rewizyjnej, jednakże 3 osoby były z opozycji, 4 osoby były...
Możemy do mikrofonu?
Dobrze, mogę powiedzieć z racji tego, że zasiadałam w komisji rewizyjnej i byłam przewodniczącą. W poprzedniej kadencji 3 osoby były z opozycji, 4 osoby były z partii rządzącej czy z ugrupowania rządzącego. Współpraca jak... <laughs> Ja byłam przewodniczącą, więc można powiedzieć, że mogłabym mieć głos decydujący w sytuacji, gdyby było 6 osób. Natomiast Platforma Obywatelska zawsze pilnowała się, że zawsze były 4 osoby. I nawet jeżeli my jako radni opozycji mieliśmy inny stosunek do skarg, to one zawsze były przegłosowane. Ale mogliśmy podyskutować, byliśmy w trójkę, więc no, była to już taka grupa reprezentatywna. Natomiast teraz, jeżeli jest to jedna osoba tylko po to, żeby zapełnić tą komisję, no proszę Państwa, i jeszcze jest członkiem, no to coś jest nie tak.
Czyli taki układ jak był w poprzedniej kadencji byłby odpowiedni.
To znaczy nie, proszę Panią, nie można tego spłaszczać tylko do jednej komisji.
Przynajmniej.
Tu nie chodzi tylko o komisję rewizyjną, proszę Państwa. Tu chodzi o współpracę. Jeżeli faktycznie mówimy i Platforma zarzuca opozycji, że nie chce współpracować na dobro mieszkańców, dla dobra mieszkańców, to nie jest prawdą. To nie jest prawdą, to jest manipulacja po prostu, dlatego że my chcemy współpracować i współpracujemy. Cały czas każdy z nas jest w terenie i pracujemy z mieszkańcami, zresztą są dowody na to, można zaobserwować. Natomiast to, czy my nie zasiadamy w jednej komisji, czy w dwóch, no proszę Państwa, po pierwsze jest statut uchwalony, że radny ma obowiązek być w jednej kadencji, ale nie więcej niż dwóch. Więc proszę Państwa, no, w dwóch komisjach oczywiście. Więc tu jest problem, bo radni PO już nie mają wyjścia, bo nie mogą zasiadać w trzeciej komisji. I tu się zrodził problem. Po prostu w momencie kiedy pracowali nad tym, jak ta rada będzie wyglądała, jak ten podział, prawda, będzie w komisjach wyglądał, no nie mieli wiedzy. Ja już nie chcę mówić, że nie doczytali, czy też no nie mieli wiedzy, że statut mówi w ten sposób i się przeliczyli po prostu. I nam nie chodzi o to, że my nie chcemy zasiadać w komisji. Po prostu chcemy, żeby opozycja miała takie same prawa w współrządzeniu, jak nam dali mieszkańcy Koszalina. Czyli skoro zaufała nam taka ilość mieszkańców, no to bardzo prosimy o to, żeby również rozmawiać z nami i uzgodnić, jakie komisje, wśród jakich komisji mogliby radni opozycji przewodniczyć, bo takie jest prawo, albo zasiadać w prezydium, bo też takie jest prawo. I właśnie proszę Państwa, jeżeli Państwo nie zapoznali się na przykład z Radą Miejską w Świnoujściu, jak tam sobie pan prezydent poradził z tym, jak to zostało rozwiązane. Ja daję za przykład, bo powiem szczerze, byłam zachwycona właśnie taką współpracą. I ci radni teraz, jak nad budżetem głosowali, wszyscy, a jest i są rządzący, jest opozycja, przegłosowali jednogłośnie budżet. Proszę Państwa, to o czym świadczy? No, jak możemy współpracować, jeżeli się ignoruje opozycję w trakcie już ustalania komisji? I tu nie chodzi o żadną, nie wiem, władzę, czy nie wiem, jak można zarzucać coś takiego. Tu chodzi po prostu o to, żebyśmy my jako opozycja, jako ludzie, którzy dostali zaufanie od swoich mieszkańców, mogli współrządzić, mogli mieć wpływ w tych komisjach. Dlaczego wycina się naszą radną z komisji, która jest jej, można powiedzieć, takim przedmiotowym działaniem? No to już jest, powiem szczerze, to jest szok. No nie można tego robić.
Tak samo było w kulturze.
Tak samo w Komisji Kultury. Też nie można tylko dlatego, że jest jedna predysponowana osoba przez PO.
Nie można.
Współpracujmy, bo to nie chodzi o to, że ma być komisja, bo komisja rewizyjna, proszę Państwa, jest bardzo trudną komisją, najbardziej pracochłonną, no i odpowiedzialną, bo później, wiadomo, wielu ludzi jest niezadowolonych właśnie z uchwalanych, podejmowanych na przykład uchwał przez Radę Miejską. Natomiast inne komisje też są bardzo istotne, ale już zauważcie, no nie ma takich kontrowersji. Oczywiście powiem Państwu tak, że najlepiej by było, gdyby w komisji rewizyjnej zasiadało 4 radnych opozycji, a 3 radnych rządzących. Także wówczas jest bardzo obiektywna, można powiedzieć, ta komisja, bo na wszelkie skargi, które byłyby kierowane przez mieszkańców, można powiedzieć, no już nie będzie tutaj decyzji pod wpływem władzy. No bo to jest logiczne, czy pod wpływem tego, że rządzący muszą zawsze mieć rację. Także ja dziękuję.
Czysto teoretyzując, do 22 nic się nie wydarzy, po 22 wojewoda podejmuje decyzję, że rozwiązuje komisję. I co dalej?
Mam nadzieję, to już proszę Państwa, trzeba kierować do państwa rządzących, czyli do Platformy Obywatelskiej, do pana prezydenta, do przewodniczącej Rady Miejskiej. Może zaczną się konsultacje. Nie wiem, jak one będą, w jakim kierunku będą szły. Natomiast no, my jesteśmy otwarci cały czas na współpracę. Od 1 grudnia jesteśmy otwarci na współpracę, na zaproszenie. Takiego zaproszenia do rozmów nie było. Nie było dyskusji, było oświadczenie i zaproszenie pana Artura Wezgraja do uczestnictwa w komisji rewizyjnej. Tylko tyle. I z drugiej strony patrzmy też na to, że niekoniecznie dana osoba, która ma propozycję, musi ad hoc się zgadzać. No, wypadałoby Porozmawiać. Zresztą samorządy inne, ja mogę dać inne jeszcze przykłady z Polski, gdzie właśnie samorządy, gdzie opozycja albo kandydatka czy kandydat, którzy startowali, kontrkandydatka na urząd prezydenta, jest wiceprezydentem. To są jeszcze lepsze przykłady i niekoniecznie muszą być w koalicji, ale w końcu my wszyscy, którzy startowali, radni, czy też nawet kandydaci, startowaliśmy po to, że chcemy zmian w Koszalinie i chcemy działać na rzecz mieszkańców. I oskarżanie, czy też, nie wiem, no, mówienie, że nam nie zależy, no proszę Państwa, no, każdy, kto obserwuje politykę, no to widzi, że przecież to jest nieprawda. No komu ma więcej zależy, jak nie opozycji właśnie. Także bo opozycja wytyka błędy władzy. Także my jesteśmy otwarci na współpracę i czekamy na propozycje i na możliwość dyskusji, bo tu chodzi o dyskusję i o, proszę Państwa, no przykładem mamy poprzednią kadencję. I nie ma o czym tutaj mówić. No, widzieliście Państwo, jak ona przebiegała, jaka była, nie było takich problemów przy ustalaniu, bo były rozmowy. I była opozycja, która konstruktywnie starała się jednak no, zwracać uwagę władzy na pewne nieprawidłowości. Natomiast nie złośliwości czy jakieś inne insynuacje, które są nam przypisywane. Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania do Klubu Radnych Lepszego Koszalina?
Jeszcze w kwestii Komisji Kultury. Wczoraj radni Platformy Obywatelskiej stwierdzili, że przedstawiciele Lepszego Koszalina byli na tym słynnym spotkaniu, to znaczy stawili się, ale nie wzięli udziału w obradach, bo po prostu mimo nawoływań nie chcieli wziąć udziału.
To może ja wypowiem się na ten temat. Komisja została zwołana 29 grudnia. Informację o tym, że komisja zostaje zwołana, dostaliśmy w dniu Wigilii, 24 grudnia. Tutaj termin oczywiście tego. Jeżeli Platforma mówi, że nikt nie zgłaszał sprzeciwu, to proszę mi wytłumaczyć, kiedy miałem zgłosić sprzeciw, że 29 jest robiona komisja, jeżeli były święta. W sobotę, w niedzielę, przez święta urząd nie pracuje. Czyli to już jest pierwsze. Drugie. Stawiłem się tam, przywitałem się, bo tak wymaga kultura, z członkami komisji i wyszedłem na zewnątrz, na korytarz w oczekiwaniu na radnych, którzy jeszcze nie dotarli. Spotkałem na korytarzu Stefana Romeckiego oraz panią Oliwię Skurpę. W trójkę wiedzieliśmy, że nie będzie pani Ani Mętlewicz ze względu na swoje obowiązki zawodowe. Dwa, komisja powołana została na godzinie 10, gdzie nigdy się tak nie zdarzyło. Zawsze komisja była po południu i w poniedziałek urząd pracuje do godziny 17, można było to spokojnie o 15, 16 zrobić. Nie o godzinie 10, gdzie Pani radna Mętlewicz, która pracuje raz w Białogardzie i w urzędzie, wiadomo, że miałaby problemy z dotarciem na ten czas. Stwierdziliśmy, że to jest niegodny sposób na prowadzenie tego typu komisji. Tym bardziej, że to planowana komisja i tak taka była prowadzona rozmowa z panią Kościńską, będzie 7 stycznia, bo tak była zaplanowana. Ta została rzucona z rękawa po to tylko, gdzie wiedzą, że nie będzie pani Mętlewicz, po to tylko właśnie, żeby głosami 4-3 przegłosować tą kandydaturę. Dlatego stwierdziliśmy, że nie wejdziemy, bo to nie ma sensu. No, nic to nie zmieni.
Czyli był to
Został powołany przewodniczący podczas nadzwyczajnej sesji, żeby zatwierdzić przewodniczącego komisji.
Protest.
Też nie wzięliśmy udziału w głosowaniu ze względu właśnie tylko na ten fakt. Tylko i wyłącznie. Też, jeżeli ktoś mówi, że były prowadzone rozmowy z nami, nie były. Były dwa posiedzenia komisji, gdzie na pierwszym był powołany na kandydata Stefan Romecki, w drugiej była pani Ania Mętlewicz i obydwie kandydatury nie pasowały członkom Platformy Obywatelskiej. Na tym się skończyło rozmowy. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa jeszcze może? W takim razie dziękujemy bardzo.
Dziękuję.